Magda Gessler z prawomocnym wyrokiem sądu. Spotka ją kara, a przecież chciała dobrze. Magda Gessler znana jest ze swojego wybuchowego temperamentu, którym nieraz już chwaliła się w kuchennych rewolucjach, ale nikt raczej nie posądziłby jej o łamanie prawa. A tak się jednak stało, bo restauratorka właśnie usłyszała prawomocny wyrok sądu. Trochę ją to będzie kosztowało. Magda Gessler usłyszała wyrok. Co w takim razie przeskrobała Magda Gessler? Nie mówimy tu absolutnie o jakichś oszustwach podatkowych czy naprawdę poważnych przewinieniach. Sprawa jest niestety dosyć błaha, ale jej konsekwencje trzeba będzie ponieść, bo sąd wyrok już wydał. Restauratorka została uznana winną bezprawnego użycia fotografii oraz naruszenia jej integralności. Autorka wspomnianego zdjęcia upomniała się o swoje, nie zważając na status Gessler i wywalczyła godne zadośćuczynienie. O jakie zdjęcie poszło? Magda Gessler chciała dobrze. Jabłkiem niezgody w tej sprawie okazała się fotografia Mariusza Waltera, który zmarł pod koniec ubiegłego roku. Restauratorka chciała upamiętnić swojego szefa i prywatnie także przyjaciela, dlatego wrzuciła do sieci pożegnalny post wraz z czarno-białym zdjęciem. Gessler nie oznaczyła jednak w żaden sposób autorki fotografii, czym naruszyła jej prawa autorskie. Sama w rozmowie z portalem Wirtualne Media przyznała, że nie chciała nikogo okraść czy oszukać, a po prostu działała pod wpływem chwili i potrzeby serca. Wspomniane czarno-białe zdjęcie dodałam emocjonalnie, pogrążona w bólu po niespodziewanej stracie wielkiego człowieka i przyjaciela. Sprawa ma dla mnie wymiar osobistej straty, a nie świadomego działania na czyjąś niekorzyść czy chęć zysku. Magda Gessler będzie musiała zapłacić karę. Jakie konsekwencje poniesie Magda Gessler? Przede wszystkim musiała usunąć wspomnianą fotkę, co faktycznie zrobiła, bo nie ma jej już w sieci. Dodatkowo została także zobligowana do zapłacenia zadośćuczynienia dla autorki zdjęcia. To wcale nie są małe pieniądze. Restauratorka musi zapłacić wspomnianej kobiecie aż szesnaście tysięcy złotych. Co prawda sama zarabia krocie, ale taka kwota nawet dla niej może być odczuwalna. Na przyszłość będzie na pewno bardziej uważała, korzystając ze znalezionych w sieci zdjęć.